Podnosimy ammo. No i chodźcie tu. Babciu! Pierogi! O kurwa, dziadek i babcie tu?
I'm so sorry, say it one more time.
Witam was bardzo serdecznie. Jak wiadomo, na poprzednim odcinku z Granny uciekliśmy kanałem i przy okazji było bardzo śmiesznie. W dzisiejszym filmie tym razem uciekniemy tymi pancernymi drzwiami. Uwierzcie mi lub nie, ale dzisiejszy materiał prawdopodobnie będzie ultra śmieszny. Jestem przekonany, że ten odcinek sprawi taką bekę, że nie jeden nerd siedzący w piwnicy zaśmiałby się. Ja jestem Qubeku i zapraszam do oglądania. No i witam was ponownie w grze Granny Chapter two.
Ha! Gay!
W dzisiejszym odcinku postanowiłem, że uciekniemy inną drogą niż poprzednim razem. Nie uciekniemy ani kanałem, ani łodzią, ani dachem, ani podłogą, ani oknami. Tym razem uciekniemy drzwiami. Teraz dopiero będzie zabawa. Dobra, więc kliknijmy play. Dobra, jak widzicie, mamy opcję. Na poprzednim odcinku graliśmy na poziomie easy, czyli babcia i dziadek poruszają się troszkę wolniej, no i podłoga w ogóle nie skrzypi. Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie na poziomie normalnym.
O kurwa!
Czyli babcia i dziadek poruszają się z normalnym speedem. Znaczy, spia? Co to jest spia? Po prostu z normalną prędkością. Dobra, no to chyba możemy zaczynać już grę. Dzień pierwszy przygody z dziadkiem i babcią. Już czuję ten zapach mojego obsranego posłania.
A co ty kurwa srasz w majtki kurwa? Ile razy się zesrałeś?
Dzisiaj uciekniemy drzwiami. Znaczy nie tymi, co tutaj teraz widzicie, tylko tam gdzieś. No chyba tam. Dobra. Okej, czyli nikogo nie ma, tak mi się wydaje. O, widzę jedną rzecz. Dobra, mamy tutaj łom i to podnieśmy sobie ten łom i pójdźmy tutaj do tej skrzynki, która znajduje się tutaj w lewym dolnym rogu ekranu. No i zobaczmy, babciu, gdzie jesteś? Nie ma ciebie, spoko. Mamy stangana. No i zajebiście, na sam początek normalnie... Jezu, nie chcę w to grać.
Bruh, bruh, bruh.
Podnosimy stangana. Dobra, no i mam nadzieję... O shit! Nie zadziałało, nie zadziałało. Kurde, babciu. Ty pało, ty pało. Czemu prąd ci nie poraził? Podnosimy ammo. No i chodźcie tu. Babciu! Pierogi! O kurwa, dziadek i babcia tu? No nie zadziałało, ej! Normalnie trzy minuty poświęcę na to, by być tu w piwnicy, naprawdę. O, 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 yo, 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 yo. Nie ma babci. Nie ma... Cześć, babciu. Czyli jesteś.
I'm a fire in my life.
No nie zadziałało, nie, no ja już nie rozumiem tej gry. Kolejny raz nie zadziałało, a strzeliłem jej prosto w dupę. No i dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Okej, tu nic nie ma. Co tutaj jest? Tu też nic nie ma, standard. Standard. Okej, tam na górze nikogo nie- Cze- Cześć, dziadek.
Why are you running? Why are you running?
E, słuchaj, zrobimy coś. Oj, ale szybko, szybko kurwa biega. No kurwa, nie zadziałało, no dziadek! Dzień trzeci, a my nadal nie wyszliśmy na powierzchnię ziemi. Zrobimy starą, dobrą sztuczkę, czyli zwabimy ich tutaj w te puste miejsce. Dobra, babcia już poszła, mam nadzieję, że tu nie ma pułapki, nie ma pułapki, zajebiście. Idziemy w stronę... E, na górę pójdźmy, wiecie, na górę. Zobacz, bo w sumie tutaj jest najwięcej, e, że tak powiem, skrzy... O! Mamy, e, mamy nożyce. Nożyce są potrzebne do tego, żeby zwalić i przeciąć to.
Konia?
No, czy wy tego nie słyszycie? Przecież to kurde jak tsunami jest. O kurwa, dobra, usłyszeli. Znaczy usłyszała babcia. Dobra, tutaj mamy safe i potrzebujemy safe key, który jest prawdopodobnie tam w kuchni.
It was at this moment he knew. He fucked up.
O kurwa, to było...
Masnuni.
To było dziwne. Yo bro, how you doing? Musimy się tych krat pozbyć. Będziemy potrzebowali łomu, żeby usunąć te belki. No i jak widzimy, jest tam taka, taka dziurka. Będzie nam potrzebny door handle, czyli po prostu klamka od drzwi. O, okej. A gdzie jest broń? A, nabój jest tam. Kurwa, aż tam? Cześć babciu. Okej, mamy łom. Pójdziemy tutaj do tego pokoju, który znajduje się po lewej stronie. I tam jest właśnie skrzynka. Zobaczmy, co w tej skrzynce będzie. Wow! Nie! Proszę! Nie, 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 nie! Mnie tu nie było! Dziadek! Mogę tu wejść? Mogę. O kurwa, dziadek!
Dziadek!
Babcia nie żyje. No i zawrócił. Mamy door handle. Robimy coś takiego i usuwamy kraty z drogi. O właśnie. Mamy weapon key. Weapon key w sumie ratuje dupę. Nie powiem, ale trochę ratuje. Wow! Dziadek chyba z tyłu, czuje jego oddech. Tfu! Tfu! Wow! Zabijaj to! O, to było zajebiste! Dobra, szukamy rzeczy, słuchajcie. Idziemy do dziadka, bierzemy security key, żeby wejść tam na górę. Dziadek, pozwól, że wezmę twój klucz do, e, do majtek twojej babci. Mamy safe key. No i zajebiście. Idziemy do safe'u. Dobra, mamy door handle. Door handle to zajebistą rzecz, to wie, wiecie, taką klamkę, na którą można usiąść. Cześć, babciu.
お前はもう死んでいる。
Wow! Kurwo ty, byłem blisko! Przysięgam wam, wiedziałem i czułem, że dziadek jest z prawej strony, znaczy z lewej strony w kuchni. W łazience.
お前は。
Nie! Złapała mnie! Chyba mnie złapała, proszę nie! O ty chu...
Piąty dzień, the last day. O fuck, babcia, nie, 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 babciu! Wow! Yo, bro! Uciekamy tu szybko, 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 szybko. Puk! Dobra. Nie ma nas, nie ma na...
Surprise, motherfucker.
No nie! Jednak nas widziała! Kurczę, to teraz zobaczmy, jaki będzie ending. Dziadek, nie próbuj! Dam wam pieniądze, zwrócę wam wszystkie pieniądze, co dawaliście mi. O ty kurwo. No i game over. Dobra. No dobra, dzień pierwszy. Za pierwszym podejściem nie udało się, ale w sumie patrzcie, było zajebiście. Opuszczę tutaj yy, obrazek, żebyśmy mogli, że tak powiem, uciec. Zrobię coś takiego. I pójdziemy sobie na dół. I od razu otworzymy właśnie te drzwi. O fuck. O, tu jest babcia! O ty sierwojadzie! Dziadek! Cześć, dziadek! O kurwa! Dziadek zamilkł! Nie! Zamykaj to! Szybko te! Dziadek, otwieraj drzwi, widzisz? Mnie nie ma.
Kurwa, rzeczywiście!
Dobra, dobra. Poczekajmy sobie na babcię. Wow! Ej, co to? Nawiedzona lampa? Co to miało być? Matko bosko. No, babcia! Lampa sama upadła, gościu! Wow! Dobra, jest babcia. Czekajcie, zabiję tu babcię. Dziadek powinien zaraz tutaj przyjść, bo usłyszał pewnie ten dźwięk, albo i nie. Idzie. Dobra, słuchaj. Ja mam was w piździe. Znaczy, żartuję. Idziemy po sejfki, szybciutko na górę. Cyk. Dobra, zapamiętajmy, że, że broń jest na górze. Co my tu mamy? Tu nic nie mamy, szkoda. Ba- dobra, babcia zmartwychwstała, ale dziadek jeszcze leży. Okej. Dobra. Idziemy do... O, jeszcze elektrykę trzeba będzie zrobić. Kurczę, zapomniałem. Dobra, mamy spark plug, czyli to, co w sumie jest nam w ogóle niepotrzebne. Czyli spieprzyliśmy trochę. Dobra, idziemy jeszcze raz na górę. Widzicie dziadka czy nie? Patrzcie. Gdzie on idzie? <gasps> Tutaj do pokoju! O chuj, na górę! On idzie tutaj do pokoju. Tak mi się wydaje.
A few moments later.
Nie. Chyba nie wszedł tutaj do pokoju. Okej, tu nikogo nie ma. Babcia jest w kuchni. A dziadek? Dziadka tu nie ma. Dziadek, gdzie jesteś? Odbiór. Dziadka nie widzę. Dobra, wychodzimy stąd. Padlock key. Zajebiście. Dobra, słuchajcie, otwieramy to. Naładuję sobie. Strzelimy. Bierzemy to. Okej. E, rozcinamy łańcuchy i... O ty! Okej. Dobra, door handle. Fajnie, fajnie, fajnie. Robimy tak. Najpierw idziemy odciąć elektrykę. Szybko na dół yy, włożyć o właśnie tą rzecz. Idziemy po łom, który w sumie nie wiem, gdzie się znajduje. Czekajcie. A, łom chyba był...
Kurwa, zapomniałem. Najpierw ja bym zobaczył, gdzie oni są w ogóle. Okej. Dziadek, jesteś tu czy nie? O, jest dziadek, dobra. Bierzemy tą rzecz. Okej. Dobra, zajebiście, mamy jedną rzecz zrobioną. O, no nie, dziadek, ty skurwysynie stary, pierdzielu. Okej, słuchajcie, idziemy na górę. Idziemy na górę e, po, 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 po shotguna, żeby ich zabić. Shotgun. Jest. Kurde. Zaskrzypiała mi podłoga, fuck. No to teraz jesteśmy w dupie. Ale czemu ta podłoga skrzypi? Oni nie wymieniali jej czy co? Zrobimy coś takiego. Zabijemy ich oboje. To jest po pierwsze. Po drugie, bierzemy stąd e, nożyczki, e, przecinamy elektrykę, idziemy po łom.
No i w sumie tyle.
Chodź, babciu. Dobra, dziadek, chodź tu, ole, ją wygięło, szpagat, kurczę na ryj, dobra. Cyk. Dobra, słuchajcie. Mamy, mamy to. E, wyrzucamy tutaj obraz, który jest w sumie przestarzały i był tutaj trzydzieści lat przed moimi urodzinami. Cyk. Bierzemy łom. Łom jest tutaj. Tak, jest tutaj łom. Dobrze, kraty otwarte, elektryki nie ma. Cyk. No i dobra, słuchajcie, chyba przeszedłem. No to co, odliczanie do nowego roku. trzy, dwa, jeden. Jest! Kurwa jest! No dobra, no i zobaczmy, jaki będzie ending. O, okej. Stary samochód, kurwa. G T Shelby, dziadek, babcia.
Bruh.
Dobra, D N, zajebiście, udało się nam w końcu. Jestem już po grze i jestem bardzo, bardzo zadowolony, że przeszedłem Granny. Tak naprawdę za drugim podejściem przeszedłem, ale przymknijmy na to oko. To standardowo powiem wam tak. Jeżeli podobał wam się filmik z Granny Chapter two two two, no to zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zostawcie cokolwiek innego. Zostawcie oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem, żebyście dostawali powiadomienia o nowych, zajebistych, śmiesznych, rozrywkowych, super zajebistych i śmiesznych filmach na moim kanale. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Do następnego odcinku. Nie wiem, czy to będzie z Granny, czy z Evil Nun, czy może właśnie z innej gry. Nie wiem. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!